Właśnie dotarliśmy do kulminacji tej całej dramy z voice aktorami, czy jak inaczej to nazwiecie. Przez ostatni czas wydarzyło się naprawdę dużo na tym polu i muszę wam się przyznać, intencjonalnie nie omawiałem tej sytuacji pomimo tego, że dotychczas robiłem update'y do voice aktorów, jeśli jakieś były. Specjalnie pominąłem ten wątek, bo moim personalnym zdaniem drama z voice aktorami wyeskalowała do najgorszego rodzaju dramy. Przynajmniej w mojej opinii. Wcześniej ta sytuacja była raczej zrozumiała i mieliśmy jedną narrację. Jednak z tym, jak ta drama się rozwijała, ludzie zaczęli odkrywać rzeczy. I niestety to wszystko wyewoluowało do sytuacji, w której jest milion różnych wątków, każdy mówi co innego, nie można się w tym wszystkim połapać i do tego dochodzą jeszcze personalne zgrzyty między voice aktorami i wszechobecna toksyczność. Dla mnie najgorsza forma dram. Wyciągnięcie jakichkolwiek obiektywnych faktów w tym morzu informacji było awykonalne. Dlatego też postanowiłem nie omawiać tej ostatniej voice aktorowej dramy, która miała miejsce. Tak, wiem, że obiecywałem bycie up to date w tym temacie na kanale, ale po prostu nie czułem się w robieniu tego filmu, bo mógłby on zrobić więcej złego niż dobrego. Jednak teraz wydarzyło się coś, czego już nie mogę przemilczeć. Nadal postaram się za bardzo nie wchodzić w to szambo, ale jednak jest to nieuniknione, aby jakkolwiek wytłumaczyć to, czemu voice aktorka Paimon odchodzi. Bo tak, jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, to Corina Boettger, która podkłada głos pod Paimon w angielskiej wersji, już tego robić nie będzie. No i kto by się spodziewał, że to właśnie przez to wszystko, co się teraz dzieje w przemyśle voice aktorowym. I od razu tutaj zacznę od tego, że osobiście nie przepadam za jej osobą, więc może nie uda mi się podejść do tego tematu w pełni obiektywnie, ale zacznijmy od początku. Jeśli się nie mylę, to ta osoba podkładała głos pod Paimon od początków Genshina, czyli już od dobrych kilku lat, więc jej odejście jest całkiem symboliczne. Jednak warto zaznaczyć, że jej osoba już od dawna jest całkiem... Ym, powiedzmy, że ma o sobie różne opinie. Oczywiście działała ona w tej całej dramie voice aktorowej, ale jeszcze przed tym, ba, w ogóle przed strajkiem S A G A F T R Corina bywała już na ustach wielu. Nie będę wchodzić tutaj w szczegóły, bo sam ich nie znam, ale warto zaznaczyć, że jej osoba już wcześniej, nie wiem, czy to dobre określenie powiedzieć, że sprawiała problemy, może po prostu przyjmijmy, że miała swoje momenty jeszcze przed strajkiem. No właśnie, ale co jest z tym strajkiem? Jeśli chcecie ogarnąć to chronologicznie, to zrobiłem już dwa filmy poświęcone temu tematowi i nie będę recapować tutaj tego wszystkiego. Powiem wam tylko o tym, co się wydarzyło ostatnio, czyli o tym całym szambie, o którym mówiłem na początku. I weźcie pod uwagę to, że będzie to strasznie po łebkach, ale tak jak mówiłem, nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły. Więc w skrócie, pamiętacie S A G A F T R?
Jeśli kojarzycie, o co chodzi w tym strajku, to na pewno. To za nią idzie ten cały strajk voice aktorów. Miała ona walczyć w ich obronie. Domagała się praw, które by chroniły voice aktorów przed A I, tak aby korporacje nie tworzyły modelów na podstawie ich głosów. I to była ta ofensywa SAG-AFTRY. Walka z greedy korporacjami oraz sztuczną inteligencją. Domagała się ona, aby firmy podpisały ich papierek, który miał właśnie ochraniać voice aktorów przed A I. Jednak z tego, co się dowiedzieliśmy, ten papierek nie jest taki oczywisty, a SAG-AFTRA w rzeczywistości może nie być tym szlachetnym rycerzem walczącym w imię voice aktorów, bo doszliśmy do informacji, że ona też ma w tym swój interes. Podobno ten papierek, który SAG-AFTRA wpychała każdemu pod nos, nie kończył się tylko na A I. Miał być w nim też taki myk, że firmy podpisujące go stawały się union projektami. Oznacza to, że taki projekt może zatrudniać jedynie voice aktorów, którzy są w związku zawodowym, czyli w takim wypadku mają oni jakąś grę na wyłączność. Widzicie już, jaki szkopuł w tym jest? Jeśli rzeczywiście jest to na rzeczy, to pod otoczką walki z A I SAG-AFTRA schowała też własne interesy, bo voice aktorów można podzielić na dwa rodzaje. Union oraz non-union, czyli na tych, którzy są w związku zawodowym, oraz tych, których tam nie ma. I jeśli jakiś projekt jest union, to non-union voice aktorzy nie mogą w nim pracować. No i teoretycznie vice versa. W rzeczywistości nikogo to zbytnio nie obchodziło i w projektach pracowały osoby zarówno w związku zawodowym, jak i bez niego. I Genshin jest tego przykładem. Mamy tutaj voice aktorów, którzy są union, jak i tych, którzy nie są. Więc jeśli Genshin podpisałby ten papierek od SAG-AFTRY i stał się union, to musiałby wyrzucić wszystkich voice aktorów, którzy nie są union. A jest to duża część głosów w Genshinie. Więc jest to całkiem logiczne, że Genshin tego nie podpisze, bo jeśli by to zrobił, to musiałby wyrzucić całą masę voice aktorów. I tutaj wchodzi nasza ukochana voice aktorka Paimon i mówi tak. Jeśli Genshin nie podpisze papierka od SAG-AFTRY, to odchodzę. I tyle. Pozamiatane. Więc takim sposobem Corina odeszła. Po prostu. Więc skoro już wiemy, jakim sposobem voice aktorka Paimon odeszła, to pogadajmy sobie o tym, co za tym może iść. I tak jak mówiłem, jej odejście jest całkiem symboliczne. Przede wszystkim dlatego, bo teoretycznie była to najważniejsza voice aktorka w całym Genshinie. No w końcu podkładała głos pod postać z największą ilością dialogów i to bez konkurencji. Od początku tej gry za głosem Paimon stała właśnie Corina. Czy była to najlepsza voice aktorka w Genshinie?
Moim zdaniem nie była nawet blisko. Chociażby to, co za każdym razem gotuje V A Furiny, to kompletnie inny poziom. Ale nie można zaprzeczyć temu, że była ona bardzo znacząca w Genshinie. Ale ta gra się zmieniła. Nadal się zmienia i będzie się zmieniała. Więc może zmiana tak kluczowej voice aktorki też jest jakiegoś rodzaju kamieniem milowym dla Genshina. Oczywiście nie tak ważnym jak nowy region czy kolejny bojkot, ale nadal zmiana V A Paimon to bardzo duża rzecz, jakkolwiek byśmy na to nie spojrzeli. Ale jak na to reagują gracze? Z tego co ja widzę, niesamowicie pozytywnie. Corina może i była bardzo ważną voice aktorką, ale jednocześnie cała masa graczy nienawidziła głosu Paimon i szczerze mówiąc mam wrażenie, że większość tak miała. Czasem dosłownie nie dało się jej słuchać. Za mocno podnosiła głos, krzyczała i była po prostu nieprzyjemna do słuchania, szczególnie przy pierwszych Archon Questach. Wydaje mi się, że jeśli zapytałoby się kogoś, czemu nie lubi Paimon, to większość odpowiedzi to byłby jej głos. Chociaż, co ja gadam, na pewno słyszeliście, jak ona brzmi. I jeśli chodzi o mnie, osobiście widzę, że przez te wszystkie regiony głos Paimon się bardzo zmienił i nie chodzi mi tutaj o nowego voice actora. Chociażby w Natlanie Paimon była dla mnie o wiele bardziej słuchalna niż w Mondstadcie i trzeba to oddać, że Corina tutaj zrobiła postęp. Wydaje mi się też, że Paimon po prostu ma mieć taki wysoki głos. Taki był koncept na tą postać. Taki latający gremlin, który ciągle za tobą lata i skrzeczy. Ale nie oznacza to, że musimy robić z tego konceptu zwyczajnie nieprzyjemnie zdubbingowaną postać. Głos Paimon potrafi momentami zaboleć, nie da się temu zaprzeczyć. Szczególnie jak krzyknie albo podniesie głos, to bębenki mogą wybuchnąć. I moim zdaniem to jest już winą Coriny, bo da się zrobić tego typu postać z bardziej słuchalnym głosem. I myślę, że mamy tego przykład tuż obok w innych grach HoYoverse. Jako przykład weźmy Star Raila. I wiem, że zabrzmi jak szaleniec, ale Mem spełnia podobne zadanie do Paimon, niemal takie samo. Na dodatek powtarza ona to samo słowo w kółko, ale nie wysadza mi bębenków ufnych, gdy coś mówi. I posunę się nawet do takiego odważnego stwierdzenia, że lubię Mem i jej głos. Myślę, że świetnie pasuje do tej postaci, a założeniowo wcale nie jest tak daleko od Paimon. Ona przynajmniej wymawia pełne zdania, a nie powtarza mem w kółko i w kółko. Pomimo tego lepiej mi się jej słucha niż Paimon. Ale jeśli różowa wiewiórka do was nie przemawia, to jest inna postać, która chociaż dla mnie ma podobny głos do Paimon i jest to Bailu. Wydaje mi się, że także ma taki wysoki głos, ale słucha się jej przyjemnie i nie ma takiego efektu jak przy Paimon. Zgaduję, że wy też znaleźlibyście podobne przykłady w swoich grach czy anime, Takiej postaci, która ma wysoki głos i ładnie brzmi. O Paimon nie można tego powiedzieć, przynajmniej na początku Genshina. Biorąc pod uwagę odbiór odejścia Coriny wśród społeczności i moje personalne zdanie, które wam przedstawiłem, myślę, że to dobrze, że voice aktorka Paimon się zmienia. Można o wiele lepiej podłożyć pod nią głos. Teraz Genshin ma też większe możliwości. Nie jest już małym indie produktem, tak jak na początku. Genshin ma już swoją renomę i budżet, może sobie pozwolić na zastąpienie Coriny jakąś lepszą voice aktorką, która rzeczywiście dobrze podłoży głos pod Paimon. Więc ja bym się cieszył, że to się teraz dzieje. Może w Nod-Kraju będziemy mieli już nową Paimon, która będzie o wiele lepsza do słuchania. Niestety nie wiemy jeszcze, kto ją zastąpi, ale wierzę w to, że Hoyo trochę się zmotywuje do znalezienia kogoś dobrego, skoro tak jak już sobie powiedzieliśmy, Paimon to najważniejsza postać w Genshinie pod względem voice actingu. A co wy o tym myślicie? Lubiliście dotychczasową Paimon? Czy może patrzycie na zmianę jej V A z większym entuzjazmem? Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. W dodatku ważny disclaimer. Jeśli popełniłem w tym filmie jakiś błąd, nie wiem, źle coś przedstawiłem, to możecie mnie poprawić. Bo tak jak mówiłem, dla mnie to jest niemożliwe, aby wyciągnąć obiektywne fakty z tak zagmatwanej i toksycznej dramy, która jeszcze niedawno miała miejsce. Więc byłbym wdzięczny za poprawki, jeśli gdzieś się pomyliłem. No i myślę, że to by było na tyle. Tym razem już nie obiecuję, że będą kolejne filmy o voice aktorach. Jeśli będą to kolejne dramy, to wątpię. Ale jeśli coś realnie pójdzie do przodu w tym temacie, to dam wam o tym znać. Jestem naprawdę ciekawy, co wy myślicie o tym temacie, który przedstawiłem w tym filmie. Szczególnie o tym, jak zapatrujecie się na Paimon. Nie wiem, może to tylko w mojej bańce wszyscy się tak cieszą ze zmiany tej voice aktorki. I dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Oczywiście, jeśli wam się on spodobał, to doceniłbym lajka oraz suba. Tak jak zwykle, w opisie macie mojego Twittera, na którym raczej często wrzucam jakieś takie luźniejsze wpisy. Sprawdźcie inne filmy z ekranu końcowego i do następnego. Cześć!